Cześć!
Cześć! Pamiętajcie, drugiego października sobota odbędzie się bieg na orientację Biegam z VIVO. Ten bieg to nie tylko rywalizacja, ale także super zabawa.
Każda drużyna, pokonując wyznaczoną trasę, będzie musiała wykonać ciekawe i kreatywne zadania przygotowane przez organizatorów na punktach kontrolnych. Liczyć się będą spryt, koncentracja i współpraca drużynowa.
Bieg rozgrywany będzie w czterech kategoriach: kobiety, mężczyźni, miks oraz rodzinna.
Jak co roku, na zwycięskie zespoły czekać będą fantastyczne nagrody przygotowane przez VIVO Krosno. Będą to między innymi karty podarunkowe o wartości nawet do pięciuset złotych, vouchery na siłownię, bilety do kina. Także kompletujcie drużyny i drugiego października widzimy się na starcie.
Pamiętajcie też, że do udziału w biegu jest potrzebna wcześniejsza rejestracja. Można ją dokonać poprzez stronę internetową Centrum Handlowego VIVO oraz w dniu biegu.
Szczegóły biegu i formularz rejestracji znajdziecie Państwo na stronie internetowej VIVO Krosno.
Sobota drugiego października widzimy się na starcie trzeciego biegu na orientację Biegam z VIVO.
Biegam z VIVO!